Cześć, nazywam się Katarzyna Zalewska, prowadzę biuro rachunkowe Pierwszy Milion i chciałabym pomóc przedsiębiorcom w załatwianiu drobnych spraw przez internet. Jeżeli podoba Ci się to, co robię, daj łapkę w górę i zapraszam do oglądania. Jak pobrać swój P I T jedenaście z portalu podatki kropka gov? Logujemy się na portal podatki kropka gov, przechodzimy e-Urząd Skarbowy, e-Urząd Skarbowy, zaloguj się. Wybieramy tu pierwszą z dostępnych opcji logowania. U mnie akurat będzie to logowanie profilem zaufanym i kod autoryzacji, kod S M S. Potwierdzam. Jesteśmy zalogowani na swoim e-urzędzie. Przechodzimy do Twój P I T i dokumenty źródłowe. I tutaj możemy podejrzeć dokumenty od dwa tysiące dziewiętnastego roku. Nasze wszystkie P I T jedenaście. Jeżeli chcemy podejrzeć swój P I T, przechodzimy, e, do P I T-u, robimy podgląd i mamy dostęp do swoich wszystkich formularzy od dwa tysiące dziewiętnastego roku. I gotowe! Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, daj łapkę w górę, napisz w komentarzu, z czym masz jeszcze problem i zapraszam do kolejnych odcinków.